Zwolnienia to straszna rzecz, prawda? Szczególnie teraz, kiedy naczytałeś się o tylu layoffach w firmach technologicznych, to może ci się wydawać, że aplikowanie do świata I T jest tak naprawdę błędem. Ono moim zdaniem błędem nie jest, bo zwolnienia trafiają się w różnych branżach. Myślę, że layoffy w I T po prostu są łatwiej pokazywane w mediach, dlatego że często I T kojarzyło nam się z pewnego rodzaju Eldorado i jest to zwyczajna korekcja. Ale jeżeli tobie zależy na tym, żeby do tego świata wejść, jest bardzo ważne, żeby dowiedzieć się, jakich głupot nie robić, żeby zminimalizować swoją szansę tego, że poleci nasza głowa w momencie, kiedy nasza firma zdecyduje się nieco zredukować headcount. I o tym dzisiaj będziemy mówili. Będziemy mówili o takich pięciu błędach, które ja też często widzę u juniorów, którzy niby są na dobrym miejscu, niby cieszą się z tego, że dostali się do świata I T, ale trochę zapomnieli, co jest tak naprawdę w tej pracy ważne i być może siedzą tak naprawdę na bombie, która zaraz pod nimi wybuchnie, no bo przyjdzie layoff i ich zetnie i wrócą do punktu wyjścia. Więc dzisiaj pięć błędów, których należy w tym kontekście uniknąć. Błąd numer jeden to brak realnej wartości dla firmy. I oczywiście nie chodzi o to, żeby teraz zastanawiać się, czy jesteśmy wartościowym człowiekiem, czy tak generalnie, czy jesteśmy wartościowym pracownikiem, no bo zakładam, że tak. Natomiast z perspektywy firmy trzeba pamiętać o tym, że firmy nie interesuje to, co ty robisz, ani to, kim ty jesteś. Firmy nie interesuje, jakie biblioteki w Pythonie znasz, jak długie kwerendy w S Q L-u jesteś w stanie pisać, ani jak spektakularne dashboardy tworzysz w PowerBI. Firmę interesuje tylko to, żeby zarabiać. Są różne modele, jedne, gdzie mamy firmy, które są na giełdzie i muszą to raportować, inne firmy, które nie są na giełdzie, jeszcze inne firmy, które są wykupywane przez inwestorów. Jest dużo różnych modeli. Natomiast ważne jest to, że z perspektywy firmy liczy się to, żeby zarabiać. I teraz, żeby zarabiać, trzeba wiedzieć, jak części naszej firmy pracują na ten zarobek. I teraz uwaga, szoker, ty jesteś jedną z tych części, ponieważ ty pracujesz w jakimś zespole, który być może jest częścią większego działu, który gdzieś tam w firmie leży. Wybacz, że przerywam. Chciałem tylko przypomnieć, że najlepsze kursy związane z analizą danych i mnóstwo materiałów znajdziesz na mojej stronie kajodata kropka com. Ok, wracamy do tematu. Jakoś ten dział powoduje, że ta firma albo istnieje w ogóle, na przykład H R-y są takim przykładem, tak? Potrzebujemy H R-ów, żeby zatrudniać ludzi.
H R może nie generują nam sprzedaży, ale generują nam na przykład to, że my w ogóle możemy zatrudniać handlowców. I teraz z tej perspektywy dział H R jest bardzo ważny, natomiast oczywiście on nie zarabia jako tako, więc często się myśli o nim jako o kosztach. O analitykach też tak można myśleć, ale bez analityków nie mamy analiz, które umożliwiają nam to, żeby ulepszać swoje produkty, czy w ogóle wiedzieć, jak firma sobie radzi, a nie po prostu być w świecie, gdzie mamy zamknięte oczy. Więc naszym zadaniem jest dowiedzieć się, w jakiej części firmy my jesteśmy, co ta część robi, co robi nasz zespół w tej części, jeżeli zespół jest duży, co my robimy w tym zespole i umieć to opowiedzieć i opowiadać o tym często. Być tego świadomym, bo my może nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale jesteśmy słuchani przez różnych ludzi na wyższych i niższych stanowiskach, więc jeżeli mamy renomę osoby, która wie, co robi, wie, po co to robi, a nie tylko e, po prostu klika w Excelu, S Q L czy Pythonie, mimo iż to jest core twojej pracy, to wartość takiej osoby jest znacząco większa. Punkt numer dwa. Brak inicjatywy. Tutaj problemem jest nie to, gdzie my jesteśmy względem firmy, tylko gdzie my jesteśmy względem naszego szefa. Nasz szef jest zajętym człowiekiem i zazwyczaj będzie tak, że on ma tysiąc rzeczy do ogarnięcia i jeszcze niestety ma do ogarnięcia ciebie. Musi ci zlecać jakieś zadania, musi sprawdzać, czy ty robisz rzeczy dobrze, czy ty robisz rzeczy źle. I tutaj problemem często jest to, że my zamieniamy się w taką bardzo głupią małpkę, która po prostu czeka, aż coś dostanie i jak to dostanie, to to robi. Co więcej, to jest już problem kulturowy, ale mam takie wrażenie, że my mamy teraz taki skręt bardzo mocny w stronę work-life balance. W związku z tym, gdy tylko jest od nas oczekiwane troszeczkę więcej, albo gdy próbuje się wzmocnić to, jak ważne jest to, żebyśmy dobrze pracowali, jak ważne jest to, byśmy utrzymywali pewien standard pracy, to my się od razu cofamy i mówimy wow, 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 ale work-life balance, ja nie żyję po to, żeby pracować, to, to nie jest takie ważne, tak? Praca nie jest na pierwszym miejscu. Nie o to w ogóle chodzi. Chodzi o to, żeby wykazywać jakąś inicjatywę, żeby to, co robimy w naszym świecie zawodowym, nie sprowadzało się do tego, że czekamy, aż ktoś nam położy paczuszkę w łapki, żebyśmy mogli tą paczuszkę przenieść. Jeżeli bylibyśmy w takiej pracy, to prawdopodobnie byśmy byli w pracy o wiele niżej płatnej. Nie po to pracujemy w świecie technologicznym, by być skupionym na pracy wyłącznie w takim aspekcie, dobra, robię to, co mi każą. I teraz uwaga, bo to nie dotyczy tylko zadań. To dotyczy także sposobu, w jaki my wykonujemy zadania. To, że na przykład mamy jakiś system, jakiś proces i według tego procesu pracujemy, ale na przykład ten system czy proces ma wady i my myślimy, że może dałoby się go poprawić, To nie jest tak, że my musimy teraz czekać z założonymi rękami, bo tutaj tak jest i nic się nie da z tym zrobić. Zupełnie nie. My możemy w bardzo dużym stopniu wpłynąć na to, jak to wygląda, ale uwaga, i to jest trudne do zaakceptowania głównie, chociaż do wdrożenia też, to na tobie spoczywa odpowiedzialność i wysiłek przekonania, w tym przypadku pewnie twojego szefa, a być może szefa twojego szefa, że coś tu należy zmienić. Więc ten wysiłek negocjacyjny, ten wysiłek perswazyjny jest na tobie. Czy to nie jest łatwe? Oczywiście, że to nie jest łatwe. Natomiast znowu, jeżeli weźmiemy sobie przeciwległe ekstremum, to mamy człowieka, który po prostu czeka, aż dostanie paczuszkę z zadaniami i tą za- paczuszkę z zadaniami przenosi z statusu czeka na wykonanie do wykonane. Takiego człowieka odcina się najszybciej, dlatego że z perspektywy firmy, z perspektywy szefa, taki człowiek jest bardziej problemem niż kimś użytecznym, ponieważ my potrzebujemy, my jako szef, potrzebujemy kogoś, kto ogarnie za nas rzeczy, na które nam nie starczyło energii. I nam często nie starcza energii na poprawę procesów. Nam nie starcza energii na to, żeby zauważyć coś, co naprawdę by się przydało, a my po prostu nie byliśmy w stanie tego ogarnąć. I potrzebujemy kogoś, kto nas będzie potrafił przekonać, że to nie jest jakaś straszna rzecz, że tu jest dramat, tylko że my po prostu pomalutku podnosimy poprzeczkę tego zespołu, dzięki czemu stajemy się cenniejsi, dzięki czemu ten zespół staje się po prostu cenniejszy dla firmy. Punkt numer trzy. Zaniedbywanie komunikacji. To jest bardzo ciekawy punkt, dlatego że wielu z nas wydaje się, że my w głównej mierze jesteśmy oceniani przez pryzmat swoich kompetencji. I oczywiście tak jest. To znaczy nasze kompetencje są fundamentem tego, co jest ważne dla naszego pracodawcy i dla naszego szefa. Natomiast problem polega na tym, że bez komunikacji o tych kompetencjach nasze kompetencje drastycznie lecą w dół. Jeżeli my nie potrafimy powiedzieć o tym, dlaczego ta złożona automatyzacja, którą my wdrożyliśmy, dzięki której teraz w o wiele bardziej optymalny sposób wgrywane są modele do naszego dashboardu czy zestawu dashboardów w PowerBI, no to czy to jest takie ważne? Czy po prostu coś tam się działo i teraz szybciej nam lecą dane? Czy jeżeli my nie potrafimy powiedzieć, dlaczego ta analiza, którą wykonaliśmy w S Q L-u, była złożoną analizą i my wzięliśmy pod uwagę bardzo dużo różnych warunków, bardzo dużo różnych testów, bardzo dużo różnych wariantów, które zostały przeanalizowane i my po prostu dostarczyliśmy tabelkę z trzema kolumnami, tam procenty jakieś czy liczby.
To trudno na podstawie tej tabelki wywnioskować, jak cenna była nasza praca. I teraz zauważ, żebyśmy się dobrze rozumieli. Jeżeli ty jesteś na niskim poziomie kompetencji, jeżeli ty nie masz dobrych skilli z S Q L-a, z Pythona, to my w ogóle nie mamy o czym rozmawiać, bo tobie zostaje po prostu lanie wody i trzymanie kciuków, żeby cię nie wylali. Ale jeżeli ty masz wysokie kompetencje, ale słabo się o nich komunikujesz, to to jest głupota. To jest właśnie to, co chcę ci powiedzieć w tym filmiku. To są te głupie rzeczy, że jesteś bardzo blisko pozycji bycia niezwykle cenną osobą w firmie. Ja wiem, jak to brzmi. Niezwykle cenna osoba w firmie. To jest coś takiego, co H R-y mówią, nie? Jest pan dla nas niezwykle cennym pracownikiem, a później pana zwalniamy. Ale chodzi o to, że z perspektywy firmy znowu patrzy się na ludzi, nie? I próbujemy jakoś ocenić, czy my tego człowieka potrzebujemy, czy nie. No i z tej perspektywy my musimy nie tylko wiedzieć, że on e, ogarnia, co ta firma w ogóle robi, że nie jest takim pasywnym bloczkiem, tylko ma jakąś inicjatywę, ale jednocześnie te kompetencje, to my wiemy, co to jest. To my wiemy, że to jest trudne, to jest cenne, to jest rzadkie. I tutaj jest, przychodzi nam ta komunikacja, bo nie jest tak, jak się ludziom wydaje, że to po stronie, nie wiem, zarządu czy naszego szefa jest po prostu wniknąć w nasz mózg i wiedzieć, jak cenną i trudną pracę teraz wykonujemy. I oczywiście, że to nie jest proste. To nie jest proste, żeby móc bez przechwalania się pokazać, że robimy rzecz, która jest fajna. Bez wchodzenia w tyłek, mówiąc wprost, pokazać, że jesteśmy jednym z najcenniejszych pracowników w tym dziale. Ale jest to bardzo fajne, bo daje dużą satysfakcję, kiedy nam się to uda, bo nagle mamy poczucie, że my już nie jesteśmy po prostu tylko jednym ze setki pracowników, tylko my jesteśmy częścią tej firmy, jesteśmy czymś, co powoduje, że ta firma w sensie zarobków, bo znowu to o to chodzi, nie? E, idzie do przodu. I to może dotyczyć zarówno zarobków, e, tego, żeby nie ponosić strat. Na przykład jeżeli ktoś jest analitykiem w jakimś dziale prawnym czy związanym ze cybersecurity, to też dotyczy zarobków, bo ostatecznie zarobki to jest różnica naszych przychodów i kosztów, nie? Bo to jedno i drugie, więc jeżeli uda nam się uniknąć kosztów, to też jest super rzecz. Więc pamiętajmy o tej komunikacji, bo znowu, żeby nie robić bullshiterki, to znaczy ty musisz mieć te kompetencje, ale z drugiej strony, żeby nie było tak, że masz super kompetencje, ale zapomniałeś, żeby w ogóle coś powiedzieć, nie? Tylko tam sobie klikasz w rogu i jesteś przekonany, że jako geniusza, no to ciebie nie tkną. Punkt numer cztery to jest brak rozwoju. Stanie w miejscu nie jest dobrą strategią, szczególnie na początku. Ja wiem, jak trudną rzeczą to jest, że my bardzo dużo energii naszej Wydatkowaliśmy, żeby w ogóle się dostać do świata I T, żeby zrobić kursy. Ale jeżeli my chcemy pracować, tak jak ja, w świecie, w którym mamy bardzo dużą autonomię, w świecie, w którym mamy bardzo dobre zarobki, w świecie, w którym kontrolujemy swój workload, w którym mamy dużą satysfakcję z tego, że nasza praca jest naprawdę na takim fajnym intelektualnym ostrzu i my rozumiemy i biznes, i rozumiemy bardzo dobrze rzeczy technologiczne, które są trudne, jeżeli zbierzemy sobie te wszystkie umiejętności Excela, S Q L-a, bazy danych, jakąś architekturę tych danych, wizualizację na dobrym poziomie, także storytellingowym, to nie jest takie proste, żeby to wszystko połączyć, nie? Natomiast jeżeli dojdziemy do tego, to jest to niezwykle satysfakcjonujące. Natomiast, żeby do czegoś dojść, trzeba, myślę, że wielu z nas widziało ten filmik, więc nie będę mówił, co trzeba, ale trzeba po prostu pracować, trzeba się rozwijać, trzeba pamiętać o tym, że jeżeli zrobiliśmy kurs z Excela w jednym miejscu, to warto zrobić w drugim miejscu, żeby zobaczyć inną perspektywę. Jeżeli dotknęliśmy automatyzacji w Pythonie, to być może warto zrobić cały kurs. Tutaj odsyłam do moich kursów, ale znowu, jeżeli zrobiliście moje kursy, może warto zerknąć do kogoś innego, tak? E, może warto być w miejscu, w którym regularnie uczysz się tego, jak te dane analizować. Regularnie jest ci przypominane o tym, że masz się rozwijać, że masz inwestować w siebie. I znowu, kiedy słyszymy, że masz się rozwijać, to to może być takie obciążające. O Boże, mam się rozwijać, muszę się rozwijać. Pomyśl o tym w ten sposób. Pracownik fizyczny, który pracuje z łopatą i przesypuje piasek z punktu A do punktu B, on się nie musi rozwijać, tak? On się nie musi rozwijać, bo jest potrzebna osoba, która będzie przesypywała piasek z punktu A do punktu B. I tam nie ma w ogóle żadnego, jakby żadnej perspektywy. Nie potrzebujemy kogoś takiego, kto będzie to robił. Czy ty chcesz być w tym miejscu? I teraz, jeżeli ty nie chcesz być w tym miejscu, to znaczy, że chcesz być w miejscu, gdzie jakiś rozwój, jakaś zmiana, jakieś bycie lepszym niż byłem rok wcześniej jest możliwe. I tu nikt nie mówi o jakichś kosmicznych rzeczach. Tu my często stawiamy sobie bardzo wysokie wymagania tego, co to znaczy być lepszym. To jest czasem po prostu poprawa naszej efektywności o to, że coś robimy pięć procent szybciej niż rok temu, dziesięć procent szybciej niż rok temu, że znamy trochę więcej funkcji, łatwiej orientujemy się w nowym datasecie, który dostajemy, bo na przykład rok temu potrzebowalibyśmy jeszcze kilku godzin, żeby się zorientować, a teraz jest to mm, troszeczkę szybszy proces. To jest wszystko to, o co chodzi w rozwoju, a nie w tym, żeby tam co tydzień klepać nowy kurs, bo tu nie chodzi o to, żeby się rozwijać, tak? To jest maraton i to myślę, że to wszyscy o tym, o tym wiemy. Natomiast moim zdaniem należy cieszyć się z tego, że jesteśmy w miejscu, w którym przed nami jest w ogóle jakaś perspektywa.
Bo nikt ci nie broni tego, żeby wrócić do świata, gdzie tej perspektywy nie ma. To jakby to jest proste. To, to, to nie jest żaden, to nie jest żaden problem, nie? Jakby wycofać się. Wycofać się z wyścigu. Spoko. Mówisz, ja nie chcę brać udziału w wyścigu szczurów, bo to jest wyścig szczurów. Dobrze, możesz sobie to tak nazywać. Natomiast ile w tym jest twojej takiej niechęci, zrezygnowania się, poddania być może, tego, że ty nie patrzysz na to w sposób jakiś taki obiektywny, tylko może, nie wiem, może źle trochę zarządzasz swoją energią, może y, zamiast poprawnie odpocząć, to ładujesz w siebie, nie wiem, dopaminę z gierek czy seriali i skupiasz się na trochę złych e, rzeczach. Jest bardzo duża satysfakcja w tym, że się rozwijamy. Nie jest to nic złego. To też jest coś, mam wrażenie, kulturowo jest problemem ostatnio, że jeżeli się mówi o rozwoju, to mówi się o takiej konieczności, o takim brzemieniu, które trzeba dźwigać ze sobą. Teraz wszyscy każą mi się rozwijać. Jakie to jest trudne. Tak naprawdę nikt ci nie każe się rozwijać. E, oczywiście wielu osób, wiele osób będzie ci to doradzało, ale to nie jest zła rada, dlatego że mm, czas będzie biegł. Czy ty tego chcesz, czy ty tego nie chcesz. I teraz ty albo możesz walczyć o to, że to jutro będzie lepsze, będzie bardziej satysfakcjonujące, będziesz miał większą kontrolę nad tym, co się będzie działo, albo zobaczysz, jak wygląda alternatywa. Pytanie, którego świata chcesz, nie? Punkt numer pięć. Ignorowanie polityki firmowej. To jest pewnie najbardziej bolesne, ale niestety firma to ludzie, a ludzie to są dosyć złożone byty. To nie jest tak, że ludzie są jak tabelka w Excelu i tam po prostu w liczbach wszystko wychodzi, wszystko jest racjonalne i obiektywne. Nie jest i nigdy nie będzie. <laughs> Nigdy nie było. W związku z tym należy się trochę w tej grze orientować. Wielu z nas lubiło oglądać Grę o Tron, te wszystkie rywalizacje tych różnych rodów, kto tam kogo. Ja nie mówię, że ty teraz musisz być jak Littlefinger, mistrzem intrygi i w ogóle wiedzieć kto, gdzie, w jakim dziale, kto kogo podkupił, kto tam komu pomaga, kto się komu podlizuje, gdzie co powiedzieć i tak dalej. Ale mówię o tym, żebyś nie pomijał w swojej głowie zupełnie tego aspektu. Że jeżeli widzisz, że jakiś projekt ma w firmie priorytet, to warto się do tego projektu doczepić. Hej, sorry, że wbijam się w temat, ale chciałem tylko przypomnieć, że na mojej stronie kajodata kropka com znajdziesz dostęp do społeczności i platformy dla analityków danych, gdzie jest mnóstwo świetnych materiałów i pełne wersje kursów z Excela, S Q L-a, Pythona i Tableau, a także webinary z Power B I, więc gorąco zachęcam. kajodata kropka com. Ok, wracamy do tematu. Warto być w czymś, co ma priorytet. Jeżeli widzisz, że coś traci na znaczeniu. Warto się wymiksować z czegoś, co traci na znaczeniu, tak? Nie chcemy, żeby sto procent naszego czasu było w czymś, co traci na znaczeniu. I my musimy te decyzje aktywnie podejmować, bo może być tak, że na przykład się uczepimy, że nie, nie, ten projekt co prawda tutaj już kompletnie przestaje być ważny, już go tam outsourcujemy do Indii, ale ja tutaj robiłem dashboardy, ja zawsze będę robił dashboardy, ja się boję tej zmiany, ja tu zostaję, może mnie to nie dotknie. Tak? I w ten sposób ludzie są zwalniani później. I się dziwią, że kurna, przenieśli nas do Indii, znaczy przenieśli te y, zawody do Indii, nie? Stanowiska. A, a, a ja poszedłem z torbami. Jak to się w ogóle stało? Ano tak to się stało, że nie analizowałeś tego, jak to w firmie wygląda. Nie patrzyłeś na to, co jest w danym momencie ważne. Nie starałeś się być w miarę widocznym. I to znowu nie o to chodzi, że teraz masz być po prostu po trupach i na spotkaniach tam z szefami masz nagle się pokazywać jako prawdziwy szef tego zespołu i osoba, która będzie swojego team leadera starała się odsunąć w cień. No nie, nie o to chodzi. Ale chodzi o to, żeby się orientować, ponieważ czy my chcemy, czy nie, my i tak podejmujemy te wybory. My i tak podejmujemy wybory, czy my chcemy być w tym zespole, czy tym zespole, zajmować się tym, czy tamtym. Tylko często jest tak, że to się dzieje bardzo automatycznie. I my tego w ogóle nie przemyśleliśmy, albo jeszcze nie daj Boże, zapominamy, że inni ludzie prowadzą dokładnie tę samą grę. I wtedy dajemy się wmanewrować. I oczywiście wtedy pojawia się taki zarzut, że to jest niesprawiedliwe, inni ludzie to po prostu tylko polityka w firmie i takie politykowanie. Czego oczekujesz? Żebyśmy ci teraz byli aplauz, że ty byłeś najbardziej moralną częścią tego zespołu, bo nie angażowałeś się w to, w politykę firmową, nie interesowałeś się tym, co jest dla firmy ważne, a co jest dla firmy mniej ważne? Spoko, możemy ci być aplauz, tylko już cię zwolniliśmy, nie? Więc to jest również ważne. To, żeby się interesować polityką firmową, żeby wiedzieć, które projekty są ważne, wiedzieć, pod co się podczepiać, a skąd należy uciec. Daj mi znać, co pominąłem w tym filmiku, na co należy uważać w kontekście layoffów. Możesz też dać znać, czy ciebie ten layoff dotknął, albo czy dotknął kogoś, kogo znasz, bo to też myślę będzie dobra baza wiedzy tutaj w komentarzach, w komentarzach i przy okazji pomożesz innym. To tyle, widzimy się w następnym odcinku. Na razie.